Świat według Zapadki i Raitera.
Dzień dobry.
Witam Cię, Mirek. Także przyszła mi do głowy taka konfabulacja, trochę nietypowo może zacznę. Duży kraj, praktykuje się uroczyście Święto Niepodległości, chociaż ciekawa rzecz, rząd robi swoje Święto Niepodległości, a poddani swoje. No i w dniu, w którym jest zapowiedziane są marsze i te rządowe, i te obywatelskie, premier tego rządu wyjeżdża rano z kraju. No, dosyć dziwna rzecz. Święto Niepodległości powinno być chyba świętowane przez i to przez kogo? Przez premiera właśnie w kraju, ale wyjeżdża za granicę i na kilka godzin przed marszem obywateli, w pewnym sensie nazwijmy go marszem antyrządowym, premier na obczyźnie wygłasza przemówienie, a jakże nawiązuje do tego święta zacnego i mówi takie mniej więcej słowa. Szczególnie mocno doświadczyliśmy tego, co znaczy konflikt, co znaczy zagrożenie. I może dlatego wiemy tak dobrze, że nie ma większego przekleństwa niż konflikt domowy, niż wojna pomiędzy braćmi. Dziwne słowa. Ledwo one wybrzmiały, premier je wypowiedział gdzieś tam, jak już mówiłem wcześniej, na obczyźnie. Parę godzin po tych słowach następują tak zwane zamieszki. Jak się potem okazuje, sprowokowała je policja, próbując rozbić tą manifestację.
Ta informacja o tych słowach, które przytoczyłeś, pojawiła się o godzinie 13. O godzinie 13 PAP podał komunikat. Relacje z Kosowa, że premier w Kosowie spotkał się tam z małym...
Tak, wracamy teraz do rzeczywistości. Chodzi o premiera Tuska.
Tak, premier Tusk o 13 jest komunikat PAP, czyli te spotkanie z żołnierzami to musiało być no, godzinę
Przedpołudniowo.
ranne, dlatego że nawet jest zdjęcie na stronie MON-u, gdzie widać, że to jest wczesne godziny ranne, ładnie słońce tam świeci, zacieniowane, także te słowa są bardzo dziwne. I 15 godzina, Marsz Niepodległości. Szacunki podaję najniższe szacunki to 50 tysięcy, najwyższe 100 tysięcy, czyli masę ludzi, ludzie pokojowo nastawieni, biało-czerwone flagi. No i cóż mamy do czynienia? No, policja rozbija ten marsz. Ja bym nawet nie mówił, że bo były okrzyki policyjna prowokacja.
Prowokacje się robi wtedy, gdy nieznani są sprawcy, a tu przy otwartej przyłbicy no, policja rozbija marsz, takie miała zadanie. Tylko przy tych wszystkich komentarzach odnośnie 11 listopada za dużo skupiamy się na działaniach policji. Mi się wydaje, że trzeba drążyć temat w ten sposób, kto był inspiratorem i dlaczego rozbito ten marsz. No i te słowa premiera, rzeczywiście, on je wypowiada przed marszem, jakby wiedział, co się ma stać.
No właśnie, taka poszlaka jest uprawniona. My nie jesteśmy chyba wariatami, wyłapując to właśnie, te jego słowa premiera Tuska. Dlaczego u licha premier rządu, no my Polacy jesteśmy licznym, dużym krajem, dlaczego w tym dniu zamiast mówić on, premier, słowa bohaterom, szersze pokolenia, no etc., etc.
To, co ludzie krzyczą, cześć i chwała bohaterom,
Tak, dlaczego ten człowiek mówi o bratobójczej wojnie pomiędzy braćmi?
no to więc wróćmy do pytania. Kto inspirował te zajścia i dlaczego to, czemu to służyło?
Kto za tym stoi i komu to służy? Tak.
No, mówię, biedna ta policja, bo to jest organ państwowy, to noszą mundury z orzełkiem w koronie. Dajmy spokój policji, bo oni wykonują rozkazy. Nawet mimo, że emocje mogą być, że oni tam działali brutalnie, od razu, że ta broń gładkolufowa. Trzeba się skupić na tym podstawowym pytaniu. Kto był inspiratorem tych zajść i kto wydał rozkaz policji? No i co? Wszystkie ślady prowadzą w którą stronę?
No, wszystkie ślady prowadzą do rządu. No.
Ale czy tylko rząd, sądzisz? Bo komu służą takie zajścia?
Oczywiście
Przecież to jest osłabienie Polski. Czy to są też zewnętrzne ośrodki, które...
mówisz o tym, że być może są też poszlaki, znaczy, że można wydestylować z tego całego wydarzenia, fatalnego przecież, również i taką poszlakę, że może w tym maczały również razwiedki obcych państw, które
To też, właśnie do tego zmierzam.
no te obce państwa wiadomo, że one deklarują miłość, przyjaźń, etc., ale one de facto są zainteresowane tym, jak zawsze, jak każde państwo, chce mieć słabego sąsiada.
No to tam
Tym jest wtedy silniejsze.
popatrz, rząd pojechał złożyć sprawozdanie do Berlina przed panią kanclerz, ale tam jest taka rzecz. Podpisano umowę o wymianie policyjnej między Polską a Niemcami. I już teraz oficjalnie Abwehra i Gestapo będzie funkcjonowało legalnie w Polsce, tak jak kiedyś Sowieci byli. I czy to nie jest taki, bo w tej chwili BND funkcjonuje z ukrycia, prawda? Oni tu inspirują pewne rzeczy w Polsce, a tu już teraz legal będzie. I każde takie zajście, jak były 11 listopada, to jest osłabianie Polski. To jest osłabianie substancji narodowej, osłabianie państwa. Komu na tym zależy, żeby Polska była słaba?
I mówię, to jest jedna rzecz. I dlaczego? No, osłabienie Polski raz. Kryzys gospodarczy na naszych oczach i czujemy to chyba wszyscy na własnej skórze, że jest coraz gorzej.
Tak, jesteśmy już w stagnacji, chociaż
Eurostat w tej chwili podał, że we wrześniu produkcja w Polsce przemysłowa zmalała w stosunku do roku poprzedniego.
tak jest.
No to zamieszki na południu Europy, tak? Wali się cała Unia Europejska. I czy w tej chwili patrzmy na Niemcy. Niemcy dostają, że tak powiem, wszędzie, na każdym kroku gest Kozakiewicza widzą, bo no, czy tam w Portugalii, w Hiszpanii, w Grecji, Brytyjczycy oczywiście, Polska stała się najbardziej wiernym sojusznikiem Niemiec.
Od innych krajów dotkniętych, tak. Sojusznikiem, który wykonuje na terenie Unii Europejskiej różne polecenia
Dokładnie. Czy to nie trzeba tak jakoś pogrupować te rzeczy, poukładać te poszczególne elemenciki tych puzli politycznych?
rządu. Więc osłabienie Polski to jest ten fakt, że próba była rozbicia tej manifestacji, to jest chyba rzecz bezsporna. Bezsporne jest to, że to
Znaczy to nie była próba, to było rozbicie, tylko że się nie udało.
no na szczęście, nieszczęście również dzięki, trzeba to powiedzieć uczciwie, że znalazło się kilku facetów posłów, Górski, Wipler, no słuchaj, faceci z jajami, którzy mieli odwagę, bo to tak nie każdy potrafił stanąć przed sikawką, naprzeciw policjantom, którzy są rozgrzani, prawda?
No tam Górski, Wipler, pani Gosiewska i też stanąć przed sikawką i tu. I trzeba, Rafał, tu koniecznie wymienić postać pana Mariana Kowalskiego, tego rzecznika ONR-u.
Mhm.
Przecież gościu, który kazał manifestantom czy tym uczestnikom marszu śpiewać hymn, no to są takie przyjmujące sceny z tych nagrań, bo to w internecie oczywiście tylko to można zobaczyć, jak on wprost wydaje rozkazy, policja stoi w miejscu, nie rusza się a do uczestników marszu krzyczy, kto rzuca w policję, to nie jest prowokator, prawda? To naprawdę gościu wykazał się takim
No i dobrze, że to zostało utrwalone.
opanował nerwy. Tak, tak. I to no mamy tych filmów jest pełno z relacji i naocznych świadków i wizualne.
Jest. Zahaczmy jeszcze o problem przyszłości, no bo ledwo się marsz ten skończył, od razu rozpoczęły się różne dyskusje na temat zdyskontowania niewątpliwego sukcesu. No 100 tysięcy, no to Panie Boże, to tylko ojciec Tadeusz Rydzyk potrafił więcej zmobilizować.
Tak, tylko więcej, tak, tak.
Mówi się, że około 200 tysięcy. Żeby zdyskontować to i budować z tego ruch polityczny, a może i partię polityczną. No i tutaj od razu pokazali działacze PiS-u swoją czujność na ewentualną konkurencję. No bo odcinają się przecież od takich pomysłów, twierdzą, że to jest zupełnie niepotrzebne, etc., etc. My nie wiemy, czy zostanie to zdyskontowane w takiej formie, że powstanie ruch polityczny, który będzie mógł wystawiać kandydatów w następnych wyborach parlamentarnych, ale być może właśnie na bazie tego marszu ta, zdawałoby się, zabetonowana scena polityczna no, zostanie zmieniona znacznie. Jak myślisz?
No, pan Winnicki udzielił wywiadu, prezes Młodzieży Wszechpolskiej. On powiedział, że na razie będzie to ruch społeczny, ale w tej bańce takiej państwowej to ciśnienie narasta. Gdzieś to ujście będzie musiało mieć, bo tak, no PO już jest przegrane. Oni mimo, że mają duże sondaże, to wiadomo, że oni już żadnych wyborów nie wygrają. PiS 30-32% ma żelazny swój elektorat, ale są ci młodzi, bo to oni byli głównymi uczestnikami marszu, którym, pamiętasz, w poprzednich wyborach niektóre organy sugerowały, żeby podkradać dowody, żeby babcie nie szły do wyborów. Oni na własnych plecach się przekonali, co to jest władza Platformy Obywatelskiej, czyli pały, gaz, broń gładkolufowa. I oni zostali oszukani, a młodzi reagują, że tak powiem, emocjonalnie. No skoro mi pałą dają po plecach, no to muszę coś zrobić. I na pewno no, jest potencjał bardzo duży z tego. Wydaje mi się, że bo tak, oni może na PiS nie będą chcieli zagłosować, będą szukali jakiejś tej trzeciej drogi. Zobaczymy, co zaproponuje, bo w tej chwili marsz, no to jest jakieś wydarzenie. Jaka propozycja polityczna będzie, jaka propozycja programowa. Może będzie taka propozycja, że młodzi za tym ruszą, bo to będzie taka siła napędowa, wydaje mi się.
Ta nieudana prowokacja rządu, tak na marginesie, no, na miłość boską, co to za rząd? No, nie potrafi, nawet jeśli my potępiamy tego typu rozwiązania, ale nawet jeśli już podjęli decyzję, by rozbić ten marsz, no to no co to za rząd, który nie potrafi tego przeprowadzić?
Nawet dobrej prowokacji nie będzie. Zobacz, Rafi, sorry, że ci przerywam. W ogóle jest skandal. Media podają, że w tej nieudanej prowokacji brali udział funkcjonariusze CBŚ-u. To oddział antyterrorystyczny. Na filmach w internecie widać, że oni zdejmują te kominiarki, są wizerunki ujawnione. Ludzie, którzy są przygotowani, powinni być przygotowani profesjonalnie do walki z najcięższym bandytyzmem, oni są wykorzystywani do takich celów. To jest w ogóle skandal, że te ich wizerunki zostały ujawnione. No przecież teraz, no przecież no mafia w Polsce jest, prawda?
Tak, to demoralizuje.
No,
To, że się wpycha w policję w tego typu akcje, to demoralizuje tą policję niewątpliwie. Ale chciałem podkreślić to, że no, Próba rozbicia tego marszu, no to jest to też próba rządu odwrócenia uwagi społeczeństwa od tego, co przecież mimo wszystko jest najważniejsze, czyli to, co już wspomnieliśmy, no ta stagnacja, dramatyczny brak pracy w tym miesiącu, w październiku i w listopadzie. A mówią niektórzy ekonomiści, właściwie jest ich większość, że zaraz, zaraz, to dopiero <laughs> to jeszcze nie jest tak źle, w cudzysłowie.
To dopiero początek.
Najgorsze będzie w nowym roku.
No zawsze trzeba przypomnieć słowa pana Donalda Tuska, że Polska to nienormalność, czyli jego dewizja rzeczowa, nigdy się z tego nie wycofał. No i liczy się tylko tu i teraz, czyli od konfliktu do konfliktu jakieś zadymy.
Od oszukania społeczeństwa do następnego oszustwa.
Tak, co 2 tygodnie coś trzeba podrzucić, żeby się ludzie czymś zajmowali.
Byleby tylko...
Zobacz, odwrócono w ogóle uwagę od sprawy smoleńskiej. Znowu ciała zamienione następnie, tak. Zobacz, że to tak narastało. Uwaga była skupiona na sprawie, no ja mówię zamachu, tam nie mówią, że katastrofa, ale uważam, że był zamach. I odwrócona uwaga.
No ja taki osobiście pewny, tak jak ty, nie jestem, ale oczywiście ja dopuszczam, że to jest prawdopodobne.
No i ten kryzys gospodarczy. PO jest odpowiedzialna za stan gospodarki, za stan w ogóle państwa. On od 5 lat rządzą i jest coraz gorzej, prawda? Także no, dlatego te całe zamieszanie, jakie jest. Jeszcze jedna rzecz taka no, bardzo niepokojąca. Bo skoro oni robią nieudaną próbę prowokacji, ale to jest też sygnał, że nie cofniemy się przed niczym, że użyjemy wszystkich możliwych środków, żeby władzy nie oddać, bo to jest też taki sygnał.
Raz zdobytej władzy nie oddamy. Tak, tak.
Wyprowadzamy parę tysięcy policjantów, wyprowadzamy najlepsze oddziały policji. Przecież to nie chodzi o to, żeby przyłożyć pałą tym ludziom, tylko żeby dać całemu narodowi do zrozumienia, że my się przed niczym nie cofniemy. I te słowa właśnie Tuska, nie? O tych najgorsze, co może być, to jakieś walki bratobójcze.
Tak, może zakończmy tą naszą rozmowę właśnie przypomnieniem tych bardzo dziwnych, wręcz przedziwnych słów premiera polskiego rządu w dniu Święta Narodowego. Może zacytuję jeszcze raz. Mówił premier na obczyźnie, no, że nie ma większego przekleństwa niż konflikt domowy, niż wojna pomiędzy braćmi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.